Wrocław, Krzyki, Centrum Południe. Nowa zabudowa pomiędzy ulicą Zielińskiego a Powstańców Śląskich. Dominuje nad całą zabudową. Sky Tower. Oświetlone fontanny lejące chłód, szczególnie w dzień upalny, taki jak dzisiaj. Temperatura zbliża się do 30 stopni. Połączenie dwóch brył przejściem, prześwitem. Widok na ulicę Powstańców Śląskich. Inwestycja obok wyciągnięta do góry, rusztowania wokół budynku. Tu powstaje Centrum Południa. Przejście. Szkoła międzynarodowa. Chodnik do spacerów. Obok chodnik dla rowerów i hulajnóg. W głębi w kierunku ulicy Piłsudskiego zrealizowane w głębi budynki i realizowany budynek skierowany w kierunku ulicy Powstańców. Dziękuję za uwagę.